Jak przykleić szeroką tapetę? Szeroka tapeta dla początkującego budowniczego to prawdziwa ciekawość. Nasz jednostka miksująca na ciepłą podłogę. Zastosowanie systemu ciepłego podłogi do podgrzewania pomieszczeń już się zatrzymało. Zapasy do korygowania nakładania się tapety z własnymi rękami. Dość często, w trakcie klejenia tapety, pojawiają się problemy z pojawieniem się nakładania się. Głosy plus głos. Głos przeciwko. Wybór dachów na płaskie dachy nie jest tak duży, jak w przypadku rzutów. Jest to albo tańszy, ale przestarzały materiał dachowy, albo bitumiczny mastyk, albo droższy, ale wysoko techny materiał topnienia. Instalacja takiego dachu obejmuje kilka wodoodpornych warstw O200B/U200 wysokiej wytrzymałości, które są ukierunkowane na siebie, co zapewnia integralność i odporność na wilgoć w gotowej powładzie. Artykuł będzie mówił o urządzeniu dachów ze stopionymi materiałami. Zawartość. Co to jest topniejący dach? Dach pływania jest uważany za uniwersalny i nadaje się na małe budynki, np. garaże lub szopy, a także dla obiektów cywilnych, takich jak szkoły, sklepy lub przedszkole. Szerokość rolki jest zwykle standardowa i wynosi 1 m, ale długość może wynosić od 7 do 20 metrów. Grubość materiału może również różnić się tak samo. Do niedawna jedynym takim materiałem dachowym był materiał dachowy. Jest najtańszy, ale mniej trwały, ponieważ jest oparty na kartonie. Do tej pory na rynku budowlanym można znaleźć pływające dachy o wysokiej zawartości techu oparte na bardzo trwałych, niezgniłych materiałach. Najpopularniejszy włókno szklane, które po obu stronach ma powłokę bitumiczną, udało mu się już ustalić jako najtrwalsze i trwałe. Stało się to możliwe z innego powodu, więc wiadomo, że bitum podlega starzeniu się i utraty jego wodoodporności. W nowoczesnych materiałach unikano tego poprzez dodanie specjalnych dodatków polimerowych do samej bitumu, przedłużając okres operacyjny. Kolejnym nowoczesnym rodzajem dachu pływania są materiały polimerowe zwane membraną. Ich główną zaletą jest doskonała wodoodporność płaskiego dachu, pomimo faktu, że grubość takiej warstwy można łatwo dostosować. Dodaj do tego fakt, że cena takiego materiału jest dość przystępna cenowo, a wynikająca z tego jakość dachu spełnia najbardziej rygorystyczne wymagania. Staje się jasne, dlaczego zyskała taką popularność. Jedyną wadą dach membranowy jest obecność dużej liczby szwów, co oznacza, że U200B/U200P proces pracy jest dość pracochłonny. Rodzaje stopionych materiałów na dach Technonicole Rollet Swamime Dach Linker jest przeznaczony do płaskich dachów lub dachów z małym nachyleniem. Opiera się na silnym płótnie organicznym, włókno szklane, które nie jest w rozpadach. Po obu stronach jest on pokryty wysokiej jakości bitumem, na którym na dole jest nakładana folia polimerowa, która jest łatwo stopiona, a z górnej folii ochronnej lub posypki mineralnej. Dach dachowy z łącznikiem jest zaprojektowany do leżenia na betonowej podstawie obróbki podkładu lub na betonowym ekranie. Do pracy użyto palników pracujących nad propanem. W sprzedaży można go znaleźć u dwóch marek. Wybór będzie zależeć od ostatecznego celu i wyboru pożądanych cech. Linker K. Ten zwinięty materiał ma folię polimerową, która łatwo się topi i grubo posypuje z przodu. Użyj go do warstwy końcowej płaskiego ciasta dachowego. Linker P. Bardziej uniwersalny materiał, który jest odpowiedni dla głównych warstw dachu lub do niezależnego wodoodporności konstrukcji budowlanych. Podobnie jak poprzedni analog, ma powłokę polimerową na dole, ale drobne zraszanie lub tylko film ochronny jest wykonany z cholewki. Rollet pływanie dachu Ecoflex jest odpowiedni dla każdego rodzaju dachu z małym nachyleniem lub częściowym wodoodporności poszczególnych konstrukcji. Wykonuje się to poprzez zastosowanie kompozycji wiązania bitumu do włókna szklanego o wysokiej wytrzymałości z dodaniem specjalnych dodatków o wysokim stylu, które przedłużają jego żywotność. Czasami zamiast włókna szklanego materiały poliestrowe są oparte na podstawie. Podobnie jak większość tych materiałów, do warstwy ochronnej używam albo gruboziarnistych łupków lub drobnoziarnistego piasku rzecznego. Film polimerowy działa jak stopiona warstwa. Jest podzielony na dwa typy, w zależności od obszaru zastosowania. Ecoflex K, zaprojektowany dla górnej warstwy dachu, ma silną grubą powłokę mineralną. Ecoflex P jest produkowany dla niższych warstw ciasta dachowego. Po obu stronach ma powłokę filmową polimerową bez posypania. Rolet Swimmer, podobnie jak wszystkie poprzednie zwinięte materiały, jest dostępny na podstawie włókna szklanego, bitumu z różnymi wypełniaczami i powłokami ochronnymi obu stron. Jako gruboziarnisty posyp stosuje się wyłącznie minerał rasy azbagalnej. Jest dość popularny, dzięki dobrej kombinacji jakości. Znaczki mają standardowy skrót, szklanka dostosowany jako górna warstwa, odpowiednia dla dachów obsługiwanych, szklanka P. Posiadanie powłoki polimerowej po obu stronach nadaje się do stworzenia podstawy darni dachowej. Tortet stopiony dach Bikrost. W przypadku podstawy stosuje się nie tylko włókno szklane lub materiał poliestrowy, ale także karton, który wcześniej jest impregnowany bitumem. Po obu stronach jest przetwarzany z kompozycją bitumu z dodatkami. Pomimo widocznego podobieństwa jednej z marek z klasycznym materiałem dachowym, proces instalacji jest znacznie prostszy i bezpieczniejszy, co umożliwia oszczędzanie funduszy w pracy instalacyjnej. Główna różnica polega na tym, że technologia układania Bicosta implikuje piankę, a zatem nie przykleja materiału. Liczba niezbędnych warstw maleje. Jego instalacja jest przeprowadzana za pomocą palnika na propanie, który można wynająć w wyspecjalizowanych firmach. Bicrost K. Posypanie minerałów z szale lub z bagalt z przodu, a z drugiej folia wyciągnięta lekka, Bicrost P. Może to być w przypadku drobnego posypania obu stron. Rolkowany dach pływacki Uniflex są to materiały rolkowe o wysokiej jakości odpowiednie do stosowania w regionach o ekstremalnych warunkach klimatycznych. W kompozycji bitumu, która jest stosowana do włókna szklanego, dodaj dodatki polimerowe, termoplast i wiele innych wypełniaczy. Do powłoki ochronnej, w zależności od marki, używają gruboziarnistej i drobnoziarnistej posypki mineralnej. Zamontuj go palnikiem propanu. Uniflex K. Z przodu może mieć nie tylko kamienie mineralne, ale także powłoka foliowa. Uniflex P musi być posypany po obu stronach. Istnieje również taki rodzaj produktu, jak w sprzedaży Uniflex Vent. Zdarza się, że wzdęcia powstaje na dachu dachowym. Przyczyną tego może być świeży beton, który nie miał jeszcze czasu na wyschnięcie, zbyt stary dach lub mokra warstwa izolacyjna. Aby tego uniknąć, warto użyć oddychającego dachu Uniflex. Dogodnie jest z nim współpracować, ponieważ nawet w przypadku napraw nie jest konieczne zdemontowanie starej powłoki. Jednocześnie chroni dach przed wilgocią i pomaga usunąć dodatkowe opary spod dachu. Stało się to możliwe dzięki kanałom, które mają materiały Uniflex dachowe. Ma pasek z tyłu, co pomaga ułatwić i przyspieszyć proces układania, a ucisku powstałego mocowania całkowicie rozwiązuje problem możliwych formacji obrzęku. Do produkcji tego materiału stosuje się materiał poliestrowy, z zastosowaniem po obu stronach kompozycji bitumu, termoelastoplastu i wypełniaczy. Sprężenie z łupków lub piasku odbywa się na górze, a od dołu znajduje się wentylowana powierzchnia. Jest to oddzielne paski kompozycji bitumu, której odległość jest wypełniona drobnym wypełniaczem. Ponadto wszystko jest pokryte filmem polimerowym. Uniflex F jest przeznaczony dla urządzenia dolnych warstw. Na górze ma posypanie piasku i wentylowaną bazę od dołu. Nadaje się do naprawy pracy bezpośrednio na starych dachach. Uniflex X ma duży posyp, Nadaje się również do naprawy dachu, który ma wzdęcia lub pęknięcia. Tortet stopiony dach Biokolast jest to miękki dach pływacki oparty na zmodyfikowanym bitumie o wysokich właściwościach wodoodpornych. Jest świetny dla wszystkich rodzajów dachów z małym nachyleniem. Służy również do wodoodporności betonowych. Bicroelast to wyjątkowy materiał, który nie ma analogów w Rosji. Wynika to z faktu, że tylko ona ma powłokę bitumiczną o podstawie nieorganicznej ze specjalną technologią modyfikacji, która pozwala jej utrzymać swoją elastyczność nawet w temperaturze 10 C. Kolejną cechą jest fakt, że wytrzymuje ogrzewanie do plus 85 C bez topnienia. Bikroelast K lub Tropic. Po górnej stronie ma posypkę dużych granulek łupkowych, a pływająca strona ma film ochronny. Oba te gatunki są używane do warstwy wykończeniowej dywanu dachowego. Bikroelasten lub Tropic P jest wydany w różnych odmianach, posypanie po jednej lub obu stronach, a także film po obu i obu stronach. Złóż wniosek o główne warstwy dachowe. Warto również wspomnieć o zwiniętym dachu pływackim Bipolu. Głównymi zaletami tego dachu jest zastosowanie SBS Bitum, które zapewnia wysokie właściwości kleju, co pozwala przykleić go do prawie wszystkich powłok poziomych i pionowych. Instalacja dachu pływackiego za pomocą palnika. Aby dachy były niezawodne przez wiele lat, ważne jest nie tylko prawidłowe wprowadzenie instalacji, ale także wykonywanie prac przygotowawczych. Dach pływania można zamontować na dowolnej ciągłej powładzie, niezależnie od tego, czy jest to beton, metal, płaska łupka, OSP czy sklejka. Przygotowanie podstawy zaczyna się od zbioru. Po pierwsze, wszystkie możliwe wystające elementy strukturalne, np. wzmocnienie, wybrzuszenia lub duże pęknięcia są usuwane. Konieczne jest to ostrożne usunięcie wszystkich śmieci i pyłu z powierzchni całego dachu. Jeśli istnieje taka szansa, lepiej jest umyć wodą z węża lub wiader. Wskazówka: aby usunąć plamy olejowe z przygotowanej podstawy, należy je spalić. Plamy mleka cementowego są usuwane za pomocą czyszczenia odrzutowego. Aby zbliżyć duże pęknięcia, będziesz potrzebować zaprawy cementu, a małe jest wystarczające do pokrycia mastyk bitumicznych. Wskazówka: nie można użyć elektronarzędzi do wyrównania powierzchni, ponieważ mogą się z nich powstrzymać bruzdy. Jeśli dach nie może wysychać, dopóki nie będzie leżał miękki dach, wówczas może powstać obrzęk w przyszłości. Aby sprawdzić, jak suszona jest podstawa, wystarczy umieścić na niej film 1M2 i sprawdzić, czy pod nim powstaje kondensat w ciągu dnia. Gdy wszystko jest przygotowane i wysuszone, Pierwsza warstwa wodoodpornościowa jest wytwarzana do podkładu. Kompozycja jest po prostu zimno nakładana szczotką i pozostawiona do wyschnięcia. Zajmuje to co najmniej jeden dzień. Zamiast tego może używać bitumu rozcieńczonego naftą, przylegającą do ustalonej szybkości zużycia 300 do 400 g/m2. Następna warstwa jest układana przez barierę pary, która jest zaprojektowana w celu ochrony materiału izolacji termicznej przed zmoczeniem. Do niedawna permamin był jedynym materiałem. Teraz wybór takich produktów jest bardzo duży, od filmów po technologiczne błony ochrony wiatru. Niezależnie od tego, co dokładnie jest wybrany, jest on układany na 10 do 15 cm. Połączenia są koniecznie przyklejone taśmą. Wzdłuż pionowych struktur bariera pary jest umieszczana z takim marginesem, że jest wyższa niż grubość warstwy przyszłej izolacji. Jako stosuje się warstwę izolacji termicznej dla miękkiego dachu pływackiego, wełna mineralna lub piana, lub wytłaczona pianka polistyrenowa dowolnej marki. Tutaj musimy wziąć pod uwagę zalety i wady każdego z nich. Tak więc, wełna mineralna odporności na ogień, ale może się zmoczyć, piana, przeciwnie, ma doskonałe cechy oporne na wilgoć, ale podczas kontaktu z ogniem natychmiast się topi. Izolacja jest umieszczana w dwa warstwach po 5 cm każda. Maty są umieszczane we wzorze szachownicy, aby wyeliminować zbieg okoliczności ich krawędzi, tym samym wykluczając mosty zimna. Jeśli minwat zostanie wybrany, jest go przyklejony przez bitum. Piana jest przymocowana bezpośrednio do betonowej podstawy na grzybach z kołami. Teraz jest zwrot położony najczęściej stopionym dachu. Jeśli dach ma nachylenie, prace zaczynają się od najniższego odcinka. Rozpuszczają rolkę na całej długości i upewniając się, że integralność materiału, odcinają pożądaną długość i ponownie zamieniają się w rolkę. Teraz należy naprawić swoją wąską krawędź, ponieważ jest ogrzewany przez sekcję dachu lub sam materiał i szczelnie dociśnięty do podstawy w tym miejscu. Ponadto, ogrzewając dolną stronę materiału dachowego rolki za pomocą palnika propanu, jest on stopniowo rozwijany i dociskany do podstawy. Dzięki powładzie bitumu jest to zdecydowanie negatywnie z każdą powłoką. W ten sposób przechodzą do końca rolki i naprawiają drugą wąską krawędź. Teraz musimy sprawdzić, czy wszystkie miejsca są dobrze przyklejone. W przypadku materiału w dowolnym miejscu, jest on ponownie podgrzewany i naciśnięty. Następny rząd jest zamontowany z podłużnym nakładaniem się 8 do 10 cm.
i kończąc ponad 10 do 15 cm do końca. Jego kierunek powinien odpowiadać poprzednim. Skrzyżowanie jest niedopuszczalne. Wskazówka. 3 są wygodniejsze do wykonywania pracy. Jedna osoba trzyma palnik i podgrzewa materiał dachowy i podstawę, druga stopniowo promuje rolkę, upewniając się, że położyła się poprawnie, a trzecia analizuje możliwe pojawienie się nieprawidłowości lub bąbelków i eliminuje je, pozostawiając wałek. Nawet jeśli jakość stopionego paska materiału jest całkowicie zadowolona, U200B/U200B należy ją spłaszczyć za pomocą wałka. Odbywa się to po przekątnej, od centrum do krawędzi. Ruch pracy na dachach od dołu do góry zapewnia prawidłowe nakładanie się, w którym woda wyczerpuje się z niej bez pozostania. Aby uzyskać wodoodporność wysokiej jakości narożników, musisz przygotować dwa odcięte kawałki dachu bitumu i przykleić je do nakładania się. Pomimo gruboziarnistego posypania górnej warstwy nie zaleca się chodzenia świeżo ułożonym materiałem. Pod jego ciężarem wgłębienia ze śladów, w których wilgoć będzie się gromadzić, mogą pozostać na niej. Z reguły taki dach pasuje do kilku warstw. Każda kolejna powinna być zlokalizowana z przemieszczeniem, tak że różnica między połączeniami wynosiła co najmniej 30 cm. Szczególną uwagę należy zwrócić na miejsca przywiązania dachu rolki do pionowych elementów konstrukcji, narożników i wszystkich stawów. Gwarantuje to długą działalność bez potrzeby naprawy. Na skrzyżowaniu z pionowymi ścianami na płaskim dachu kawałek dachu rolka przeznaczonego dla dolnych warstw, z drobnoziarnistym posypaniem lub bez niego, jest ustawiony o 25 do 30 cm wyżej i stopiono za pomocą palnika. Jego górna krawędź jest przymocowana śrubami do samodzielnego stukania lub kołków. Tkanina z gruboziarnistym posypką z jeszcze większym marginesem jest przyklejona na wierzchu. Jego krawędź jest podobnie naprawiona z elementami łącznymi dla większej niezawodności. Wszystkie połączenia są przetwarzane z mastyką bitumiczną. Urządzenie stopionego dachu na rozkładanym dachu. Czasami istnieje potrzeba ułożenia miękkiego dachu na dachach. Należy pamiętać, że maksymalny dopuszczalny cel nachylenia wynosi 50 stopni. W tym przypadku jako podstawa stosuje się płyty OSB 12 mm lub oporne na wilgoć sklejki o grubości co najmniej 10 mm. Są one również przetwarzane przez podkład do hydroizolacji. Aboum rozwiedziony, nie tylko nafta, ale także paliwo benzynowe lub olej napędowy. Na rozkładanych dachach lepiej ustawić rolkę pionowo, zaczynając od góry do dołu. Przejście warstw jest dopuszczalne. Technologia dachowa Marszczyka metody stylizacji zimnej. Jego różnica polega na tym, że zamiast podgrzewać palnik bitumiczny, stosuje się rozpuszczalnik. Jest stosowany na dno materiału i na podstawie w ilości 50 g SM2. W ten sposób, brakując całej długości segmentu miękkiego dachu, poczekaj około 10-15 minut, po czym jest on wdrażany z naciskiem, przyklejając się w ten sposób do podstawy. Jeśli stosuje się profesjonalne lodowisko, waga rzędu 100 kg, wówczas jedna osoba wystarczy do pracy. Ale często mistrzowie używają urządzenia o nazwie wędka. Jest to lodowisko i opryskiwacz do jednolitego zastosowania rozpuszczalnika. W takim przypadku, dla wygody pracy, wymagane będzie dwa pracowników. Liczba fragmentów zacisków, z tą metodą instalacji, powinna wynosić co najmniej 3 na pasek. W tym przypadku toczy się to, co wpływa na jakość gotowego dachu i brak pęcherzyków powietrza. Jeśli sam dywan dachowy może być umieszczony w jeden warstwie, wówczas złożone miejsca, wały wentylacyjne, narożniki, rury i tunele odpływu itp. Musi być chroniony przez podwójną warstwę. Wskazówka. Pracuj z dachem w najtrudniejszych miejscach można wykonać w inny sposób. Podgrzewają bitum i wlewają równą warstwę we właściwym miejscu i przez chwilę pozostawiają. Następnie żwir wylewa się prosto na górę, wyrównuje go i dokładnie spryskaj rozpuszczalnikiem, który został użyty do położenia głównego dachu. Teraz pozostaje to tylko mocno rzucić posypkę lodowiskiem, a tym samym okazuje się silną powłoką. Jeśli dach jest aktywnie obsługiwany, wówczas sucha mieszanina piasku i cementu, asfalt jest stosowany jako tryskający. Naprawa dachu pływackiego. Jeśli podczas badania wizualnego pęknięcia, wiórki, oznaki rozkładu lub początek roślinności, a także różne obrzęk, rozwarstwienie lub zmiękczenie bitumu znajdują się na dachu, oznacza to, że wymaga naprawy. Przetwarzanie może prowadzić do rozkładu ramy dachowej. W tym przypadku naprawa będzie znacznie droższa. Naprawa kosmetyczna jest dopuszczalna, jeśli całkowita powierzchnia uszkodzenia nie przekracza 30 do 40%. Obszary problemowe są oczyszczane z brudu i prosto na nich, bez żadnych innych prac przygotowawczych plastry z tego samego materiału są stopione. Rozmiar łatek powinien być nieco większy niż uszkodzony obszar. Przegląd będzie wymagany, jeśli 50% dachu i bardziej bezużyteczne. W każdym przypadku może się różnić, ale średnio etap pracy jest następujący. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, zrelaksuj się z technologią 05.04 2018 anonimowy. Możesz zapoznać się z naprawą dachu i zamówić wykonawcę na http:// /alpansk ru /krowelny raboty /kapitalny remont kryszy montaż krowli. Napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, zrelaksuj się z technologią 05.04 2018 anonimowy. Możesz zapoznać się z naprawą dachu i zamówić wykonawcę na http://alpansk ru /krowelny raboty /kapitalny remont kryszy montaż krowli. Możesz zapoznać się z naprawą dachu i zamówić wykonawcę na http://alpansk ru /krowelny raboty /kapitalny remont kryszy montaż krowli. Informacje kontaktowe. Reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord 2011 do 2018. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.